No cóż, no dobrze, no niech ma, no będę miał wyzwanie, nie? Po to tu jestem.
There's my future opponent. Here he is.
Mini Mike!
O, jest Mini Mike!
Tam jest mój oponent.
Where you at, Mike?
Mini Mike!
I've been waiting for you. I've been waiting for you.
Mini Mike!
I don't know who's this big guy.
Mini Mike krzyczy, czy robimy face to face.
Gotowy. Nie wiem, kim jest ten
Czy chcecie face to face Mini Mike'a i Waso?
Face to face.
drugi.
We doing this!
Zapraszamy.
Who wants to see this fight? Raise his hand.
A więc face to face niespodziewany Waso Bakocewicz.
No, możemy być przekonani, że w tej walce będą ciosy poniżej pasa, bo nigdzie indziej Mike nie dosięgnie.
To w sumie są podobnego wzrostu, nie?
Freak fightowy obieży świat. Widział bardzo dużo. Walczył z wielkimi nazwiskami, między innymi z Borysem Mańkowskim. O! I Marcinem Wrzoskiem. Wielkie brawa! Na gali High League 100 na pewno dojdzie do tego starcia.